Chwała Panu Bogu. Witam Was wszystkich w tym cudownym imieniu naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. On niech będzie uwielbiony na tym miejscu, niech z naszych serc i z naszych ust płynie chwała dla Niego. Myślę, że okażecie mi troszeczkę wyrozumiałości jeszcze. Mój głos po przeziębieniu nie doszedł tak do siebie. Być może dojdzie do tego, że będę musiał się poratować. Troszeczkę zasycha mi w ustach i powoduje to problemy z mówieniem. Ale i tak krótko, korzystając z tego czasu, chciałbym podzielić się przy Bożej pomocy słowem, które w ostatnim czasie dotknęło mojego serca. Jest to słowo zapisane w liście do Rzymian, piąty rozdział od pierwszego, tych kilka wersetów chciałbym, abyśmy wspólnie razem sobie przypomnieli, spojrzeli w Boże Słowo, zobaczyli to wielkie dzieło naszego Pana, które On czyni w życiu każdego człowieka wierzącego. I Słowo Boże mówi: będąc więc usprawiedliwieni przez wiarę, mamy pokój z Bogiem przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, dzięki któremu też otrzymaliśmy dostęp przez wiarę do tej łaski, w której trwamy i chlubimy się nadzieją chwały Boga. A nie tylko to, ale chlubimy się też uciskami, wiedząc, że ucisk wyrabia cierpliwość, a cierpliwość doświadczenie, doświadczenie zaś nadzieję. A nadzieja nie przynosi wstydu, ponieważ miłość Boga jest rozlana w naszych sercach przez Ducha Świętego, który został nam dany. Chrystus bowiem, gdy jeszcze byliśmy słabi, we właściwym czasie umarł za bezbożnych. Choć rzadko się zdarza, że ktoś umrze za sprawiedliwego, jednak za dobrego może ktoś odważyłby się umrzeć. Lecz Bóg okazuje nam swoją miłość przez to, że gdy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Chwała niech będzie żywemu, świętemu Bogu. Bracia i siostry, tych kilka krótkich wersetów pokazuje, jak wielką rzecz czyni Bóg w życiu każdego człowieka, człowieka, który oddaje swoje życie Jezusowi Chrystusowi. Apostoł Paweł pokazuje, że usprawiedliwieni jesteśmy przez wiarę. Przez wiarę w Jezusa Chrystusa, przez wiarę w naszego Pana. Mamy pokój z Bogiem przez Jezusa Chrystusa. Mamy dostęp do tej łaski. Mamy dostęp do Bożej łaski. Bóg okazuje jeszcze większą miłość. Nie tylko mamy z Nim pokój, ale On ten pokój wypełnia, On tym pokojem wypełnia nasze serca. A gwarancją tego wszystkiego jest Jezus Chrystus. Nie jest to uzależnione ode mnie, od ciebie, drogi bracie i siostro, od tego, jaki masz nastrój, w jakim momencie swojego życia jesteś, czy jest teraz dobrze, czy jest teraz źle w twoim życiu. To nie na tym jest oparte to słowo. To słowo opiera się na Jezusie Chrystusie. Na to, że ten żywy Bóg, który przyszedł w ciele na to ziemię, On to wyjednał dla nas. On uczynił pokój między tobą a twoim Bogiem. Sprawił, że masz dostęp do tronu żywego Boga, że masz dostęp do Jezusa Chrystusa, że masz dostęp do tej łaski, o której mówimy, że Boży pokój może wypełniać twoje serce.
My znamy naukę Słowa Bożego o Królestwie Bożym, że jest to sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. Dlatego kiedy patrzymy na to miejsce, ważne jest, abyśmy zbadali swoje serce, czy rzeczywiście na tym opiera się moja społeczność z moim Panem. To słowo pokazuje, że jesteśmy usprawiedliwieni z łaski. Zostaliśmy przyobleczeni Bożą sprawiedliwością. Nie jest to z nas, ale to od nas zależy, czy ten pokój wypełnia nasze serca. Czy w naszym codziennym życiu jest ta radość, jest ta rozkosz moim Panem, moim Panem, czy ten święty Boży Duch, o którym mówi Słowo Boże, On jest we mnie, On wypełnia mnie, On mnie prowadzi w tej relacji i pozwala mi doświadczać Bożej obecności. Myślę, że życie człowieka wierzącego bez pokoju, który wypełnia serce, bez tej radości, ono by było płytkie, byłoby trudne. Ale my doświadczamy tego pokoju, doświadczamy tej Bożej radości w różnych sytuacjach naszego życia. W tych sytuacjach, kiedy się cieszymy, radujemy, kiedy jest nam dobrze i przyjemnie, ale myślę, że o wiele więcej doceniamy ten pokój i tą radość, która wypływa z Bożej obecności, kiedy jesteśmy w ucisku, jest nam trudno, jesteśmy doświadczani, kiedy wydaje się człowiekowi, że jest sam. Ale on nie jest sam, bo Boży, Boże Słowo mówi zupełnie coś innego. A poza tym to świadectwo, które składał nasz brat. Są bracia, są siostry, jest nasz żywy Bóg, nie jesteśmy sami. Możemy cieszyć się Bożym pokojem właśnie dlatego, że Jezus Chrystus dla nas to wyjednał. On to sprawił. I Słowo Boże pokazuje, apostoł Paweł, że przyjmujemy to przez wiarę. Nie pokładamy nadziei w naszych emocjach, w tym, jak się dzisiaj czujemy. Nie na tym bazujemy, nie to jest fundamentem, na, który, na którym budujemy naszą relację z Bogiem, ale fundamentem jest Słowo Boże. I Słowo to mówi, że przez wiarę przychodzimy, przystępujemy do Boga, stajemy przed Nim, budujemy to na świadomej decyzji. Ja czytam Boże Słowo, wierzę, że ono jest prawdą i decyduję się zaufać temu Słowu. Nie polegam na tym, jak się w tym momencie czuję, jakie są moje emocje czy doświadczenia. Ale Słowo Boże mówi, żeby przez wiarę zaufać Bogu, spojrzeć na Jezusa Chrystusa, pamiętać, że to On to sprawił dla nas. Kiedy apostoł Paweł mówił o wierze w poprzednim rozdziale, wspomina Abrahama, wspomina męża Bożego, którego, myślę, bardzo dobrze znamy. Abraham, mąż Boży, miał obietnicę. Pan Bóg obiecał mu, że da mu potomka, że da mu syna. I czekał na spełnienie tej obietnicy dwadzieścia pięć lat. I widział, jak, jak dni mijały, jak starzał się, jak obumierało jego ciało, jak starzała się jego żona. I on nie zwątpił. dwadzieścia pięć lat czekał na wypełnienie i to słowo wypełniło się. I dlatego apostoł Paweł zachęca nas, abyśmy patrzyli na naszego Pana, patrzyli na Jezusa Chrystusa. A to słowo odkrywa przed nami coś jeszcze wspaniałego. Pokazuje nam Bożą miłość do nas, drodzy bracia i drodzy siostry. To słowo pokazuje, że Bóg pokochał nas, kiedy byliśmy grzesznikami.
Kiedy byliśmy w najgorszym momencie swojego życia, kiedy byliśmy obciążeni naszymi grzechami, kiedy można by powiedzieć, że byliśmy tacy, jak apostoł Paweł użył tego zwrotu, jak ten płód poraniony, pokryty krwią, wnętrznościami. Może tak wyglądaliśmy w oczach naszego Boga, ale On nas wtedy pokochał. Pokochał ciebie, pokochał mnie. Ta miłość, ona ponownie nie zależała od nas, ale Bóg zdecydował się pokochać ciebie i pokochać mnie. I posłał swego Syna, Jezusa Chrystusa, aby umarł za nas. Dlatego, że nie było innej możliwości, innej drogi ratunku. I przykre jest, że czasami przeciwnik, pozwalamy mu się oszukiwać. Wiecie, na dwa sposoby przeciwnik na, nas oszukuje. Z jednej strony podpowiada człowiekowi, że skoro Bóg tak bardzo ciebie kocha, niezależnie od tego, jak żyjesz, jak prowadzisz swoje życie, to nie musisz nic robić. Ale Słowo Boże tak nie mówi, tak nas nie naucza. A z drugiej strony czasami ten przeciwnik przychodzi i oszukuje troszeczkę w drugą stronę. Mówi, ty już tak daleko odszedłeś, tak wiele nabroiłeś, tak wiele zbłądziłeś, Bóg nie może ciebie kochać. I to też jest kłamstwo, to też jest oszustwo. Albowiem Słowo Boże pokazuje nam, że Bóg pokochał nas tak bardzo, pokochał nas tak bardzo, że nie chce, abyśmy zostali takimi, jakimi byliśmy. Ale chce stworzyć w nas nowe życie, dał nam nowe życie. Przez naszego Pana staliśmy się uczestnikami boskiej natury. Staliśmy się cząstką Jego Kościoła. Nasze życie, jak mówi apostoł Paweł w liście do Kolosan, jest ukryte wraz z Chrystusem w Bogu. Jesteśmy w Chrystusie, jeżeli jesteśmy w Chrystusie. Wtedy, wtedy mamy tą nadzieję. I więcej, Pan Bóg ze swojej łaski udzielił nam swojego Ducha Świętego. Dał nam tą cząstkę wieczności w nasze serca, abyśmy każdego dnia mieli społeczność z Nim, cieszyli się Nim, doświadczali Go, poznawali Go. Abyśmy się cieszyli właśnie tym pokojem, aby ta radość wypełniała nasze serca, abyśmy każdego dnia doświadczali, rozkoszowali się naszym Panem. Tak często wspominam psalmy Dawida, który właśnie w swoich psalmach mówi, że chce oglądać Twoje piękno, chce się rozkoszować Tobą, chce przebywać w Tobie, że ten jeden dzień w przedsionkach Twoich jest lepszy niż gdzie indziej tysiąc. Takie było jego serce, takie było jego pragnienie. Dla niego Boża obecność, Boża społeczność była rozkoszą, była czymś cudownym i wspaniałym. Myślę, że tym bardziej dla nas, dla dzieci Bożych usprawiedliwionych z łaski przez naszego Pana, wypełnieni Bożym pokojem i miłością, powinniśmy tym bardziej w swoich sercach doświadczać tej radości, doświadczać tej, tego pokoju. I apostoł Paweł wspomina też o cierpieniach, o doświadczeniach. I myślę, że to nie jest coś obcego żadnemu z nas. Pan Bóg w różny sposób działa w naszym życiu. Czasami dopuszcza cierpienia, dopuszcza doświadczenia. Chce może w jakiś sposób zbadać i doświadczyć nas. Ponownie wrócę, pozwolę sobie wrócić do Abrahama, do męża Bożego.
My widzimy człowieka, który w wieku stu lat otrzymał tą obietnicę spełnienia tej obietnicy, miał syna i mija kilka lat, on cieszy się, raduje się swoim synem, widzi Boże spełnienie Bożej obietnicy i pewnego dnia Pan Bóg przychodzi i mówi: weź swojego syna, idź do kraju Moria, idź na górę i złóż mi go w ofierze. Ja myślę, że ta noc, bo on wstał następnego dnia ranko, rankiem, wziął swojego syna, wziął sługi, spakował i ruszył w drogę, ale myślę, że ta noc musiała być naprawdę ciężka w jego życiu. Ale ja tam nie widzę pytań, dlaczego, jak, po co. Ta wiara, którą miał dwadzieścia, którą miał dwadzieścia parę lat temu, ona się nie zmieniła. On patrzył dalej na Boga, on znał swojego Boga. Nie wiem, co sobie myślał, jest mi to trudno sobie wyobrazić. Ale on idzie i kiedy Izaak zadaje mu to pytanie, co z ofiarą? On mówi, Pan sobie upodobał. Kiedy słudzy się pytają, zostawia ich na, na dole, mówi, my wrócimy tutaj do was, zostańcie tutaj na dole. I te słowa, które wypowiada Pan Bóg, kiedy Abraham nie waha się, mówi, teraz wiem, że się mnie boisz. Teraz wiem. Ale wierzę też, że Abraham w tym doświadczeniu bardzo wiele mógł się nauczyć. Bardzo wiele mógł doświadczyć i poznać Boga jeszcze więcej, bardziej niż dotychczas. I zobaczyć Bożą łaskę, Boże miłosierdzie. I podobnie jest w naszym życiu. Nawet jeżeli przechodzimy przez różne cierpienia i doświadczenia. Nie możemy zapominać o Bożej miłości, o tym, że jesteśmy w rękach żywego Boga, że Bóg prowadzi w tym wszystkim. Może nam się wydaje, że jest inaczej. Może czasami jest nam naprawdę trudno i ciężko. Ale Bóg błogosławi, Bóg prowadzi. I to, do czego apostoł, to do czego autor listu do Hebrajczyków zachęcał, mówi: nie odrzucajcie waszej ufności. Nie porzucajcie waszej ufności, która ma wielką zapłatę. Potrzeba wam bowiem, wiel- potrzeba wam bowiem cierpliwości, abyście wypełniając wolę Boga, dostąpili spełnienia obietnicy. Jest to zapisane w dziesiątym rozdziale listu do Hebrajczyków. Nie porzucajcie swojej ufności. Pamiętajcie, patrzcie na Boga. Myślę, że często tą różnicą, która różni mnie od Abrahama, jest to, że Abraham wie, wiedział, jakiemu Bogu zaufał. Wiedział, jakiego Boga wybrał, jaki jest jego Bóg. Cały Stary Testament, jeżeli popatrzymy, nam się tak wydaje, że to jest taki obraz Boga surowego, Boga prawa, że Nowy Testament to jest obraz Bożej miłości. Nie, kiedy patrzymy na Stary Testament, tam od początku przez wszystkie te miejsca przewija się, że Bóg jest łaskawy i litościwy, pełen miłości, nieskory do gniewu. Ustami różnych mężów Bożych wypowiadane są te słowa. Litościwy i łaskawy jest Pan, nieskory do gniewu, pełen miłości i miłosierdzia. I cały Stary Testament jest obrazem Bożej miłości, a wyrazem Bożej miłości w Nowym Testamencie jest Jezus Chrystus. On jest wypełnieniem tych słów, wypełnieniem tych obietnic, tego, czego oczekiwał naród izraelski. I myśmy z łaski zostali wszczepieni, zostali włączeni w to dzieło. Staliśmy się uczestnikami Jezusa Chrystusa i tej miłości, wielkiej i cudownej Bożej miłości.
I kiedy o tym myślę, przypomina mi się ta sytuacja z Księgi Jozuego, kiedy naród miał przekroczyć rzekę Jordan i kiedy właściwie ją przekraczał. I Pan Bóg powiedział, weź dwunastu mężów, niech każdy weźmie z dna tej rzeki, po której przechodzicie, ten kamień, niech on będzie pamiątką dla was. Że kiedy przejdziecie tą rzekę, ułożycie z niego stos i kiedy przyjdą wasi synowie zapytać się was, co to znaczy, opowiecie im tą historię. I myślę, dobrze jest, kiedy te nasze cierpienia, doświadczenia, kiedy bierzemy tak jak te kamienie i zaczynamy budować ten fundament naszej wiary, naszej ufności, że mamy te miejsca, do których możemy wrócić. Tak, te słowa, aż dotąd Pan nam błogosławił. Aż do tego miejsca i następne, i następne miejsce. Tak kiedy patrzę na swoje takie to doświadczenie, w którym jestem, jak wiecie dobrze, drodzy bracia i siostry, tak patrzę na Bożą, Boże błogosławieństwo i myślę sobie, no w niczym nie zasłużyłem na to. Wielka jest Boża łaska, wielka jest Boża miłość. Pan Bóg w różnych, na różne sposoby posługuje się i ludźmi, i wszystkim. I to jest dla mnie niesamowite. Kiedy, <coughs> kiedy w zeszłym roku dostałem tą diagnozę, że mam ten nowotwór, kiedy pojechałem odebrać ją do szpitala w Polanicy, ten lekarz, który mi ją dawał, to patrzył na mnie takim wzrokiem, jakbym był już jedną nogą po drugiej stronie. Tak jakby człowieka spotkał bez, w beznadziejnej sytuacji, człowieka, który, przepraszam, który nie ma przyszłości, próbował w jakiś sposób doradzić, skierować w jakieś miejsce. Byłem troszeczkę zdziwiony jego postawą, ale dobrze, wziąłem tą diagnozę, wysłał mnie do koordynatora D I L O. To jest taka pani, która się zajmuje tą szybką ścieżką teoretyczną, szybką ścieżką leczenia. Przyjęła mnie, powiedziała, że jedyne miejsce takie, gdzie się tą, tym typem raka zajmują, jest Warszawa. Mówi, że rozmawiała tam, ale mówi, niczego panu nie mogę obiecać. Żadnej, żadnej pewności nie ma. Mówi, powiedzieli, żeby napisać maila, że jest taka sytuacja, że jest taki pacjent, osoba, że jak będą mieli wolne miejsce, to się odezwą. Ale ona mówiła z góry, że jest to miejsce, w którym się naprawdę długo czeka. I kiedy rozmawiałem z ludźmi, którzy, których tam spotkałem, niektórzy czekają siedem tygodni na samą konsultację, niektórzy dłużej. Ale wiecie, Pan Bóg posługuje się ludźmi na różny sposób i okazało się, że Łukasz, kuzyn mojej żony, Nazimek, który też miał to doświadczenie takie, zna jakąś osobę w tym szpitalu, osobę wierzącą, która tam pracuje i która zna tych lekarzy tam. I we wtorek otrzymałem te wyniki, przesłałem mu. W środę rano miałem już rozmowę telefoniczną z lekarzem. W poniedziałek miałem pierwszą wizytę i tydzień później rozpoczęło się moje leczenie. I Bóg jest cudowny, drodzy bracia i siostry.
Cudownie działa w Boże w naszym życiu. Jest wspaniały i cudowny. Na różny sposób działa i prowadzi. I mimo że człowiek by chciał, żeby ta choroba, ta problem zniknął tak za pstryknięciem ręki, ale Pan Bóg doświadcza nas i uczy nas różnych rzeczy w naszym życiu. Kiedy tam byłem, którego już na którejś wizycie, siedziałem sobie w świetlicy i tak patrzyłem na biblioteczkę, tam mówię, tak mi się trochę smutno zrobiło, mówię, żadnej Biblii, żadnego, żadnego znaku o Bogu, niczego, czegokolwiek. I tak westchnąłem w swoim sercu, mówię, tak mu się smutno i przykro zrobiło. Taka myśl, czy Bóg jest tutaj też obecny. Widziałem tych ludzi pogrążonych w tych sytuacjach, w tych różnych, naprawdę w ciężkiej sytuacji. I następnego dnia, kiedy to już była sobota, miałem wyjeżdżać, siedzę sobie po południu w tej świetlicy, kończąc już tam swoją kroplóweczkę, wchodzi człowiek. Mówię, dobrze, no. Zaczyna, obrócił się do mnie tyłem, zaczyna coś tam wyciągać, tak patrzę, o, Ewangelię Jana. I tak od słowa do słowa okazało się, że jest to osoba wierząca, która była w podobnej sytuacji, przeszła ten proces leczenia sześć lat temu i tak Bóg mu położył na sercu, żeby przyjeżdżać od czasu do czasu, wyłożyć właśnie jakiś traktat, jakieś słowo, porozmawiać z tymi ludźmi. Mogliśmy się tam krótko pomodlić, mówię, no zupełnie inaczej. Chwała Bogu, Bóg jest na każdym miejscu, Bóg jest żywy, jest cudowny, jest wspaniały. To jest takie krótkie moje świadectwo. Przede mną jeszcze trzy takie wizyty tam w Warszawie, a później wszystko w rękach Pana Boga. Zobaczymy, jak to tam się potoczy. Ale myślę, że gdybyśmy posłuchali świadectwa brata Sławka, kiedy już poczuje się na siłach, zobaczymy, że Bóg jest wielki, jest żywy, jest wspaniały, jest łaskawy do nas i miłosierny. Jemu niech będzie chwała. Chciałbym, abyśmy mieli zawsze ten obraz przed oczami naszymi, naszego żywego Pana, naszego żywego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Króla. I kiedy otworzymy sobie list do Hebrajczyków, drugi rozdział, pozwolę sobie od dziewiątego wersetu przeczytać. Słowo Boże mówi, list do Hebrajczyków, drugi rozdział od dziewiątego wersetu. Ale widzimy Jezusa, który stał się niewiele mniejszym od aniołów, ukoronowanego chwałą i czcią za cierpienia śmierci, aby z łaski Boga zakosztował śmierci za wszystkich. Wypadało bowiem temu, dla którego jest wszystko i przez którego jest wszystko, aby doprowadzając wielu synów do chwały, wodza ich zbawienia uczynił doskonałym przez cierpienia. Zarówno bowiem ten, który uświęca, jak i uświęceni, z jednego są wszyscy. Z tego powodu nie wstydzi się nazywać ich braćmi. Mówiąc, oznajmię Twoje imię moim braciom, pośród zgromadzenia będę Ci śpiewał. I znowu będę pokładał w nim ufność i znowu, oto ja i dzieci, które dał mi Bóg. Ponieważ za dzieci, zaś dzieci są uczestnikami ciała i krwi, i on także stał się ich uczestnikiem, aby przez śmierć zniszczyć tego, który miał władzę nad śmiercią, to jest diabła. I aby wyzwolić tych, którzy z powodu lęku przed śmiercią przez całe życie podlegali niewoli.
Bo zaprawdę nie przyjął natury aniołów, ale potomstwo Abrahama. Dlatego musiał we wszystkim upodobnić się do braci, aby stał się miłosiernym i wiernym, najwyższym kapłanem wobec Boga dla przebłagania za grzechy ludu. A że sam cierpiał, będąc kuszony, może dopomóc tym, którzy są w pokusach. Dlatego bracia, święci, uczestnicy niebieskiego powołania, zwróćcie uwagę na apostoła i najwyższego kapłana naszego wyznania, Chrystusa Jezusa, wiernego temu, który go ustanowił, podobnie jak Mojżesz był w całym jego domu. Tym większej bowiem chwały jest on godzien od Mojżesza, im większą część od domu ma jego budowniczy. Bo każdy dom jest przez kogoś zbudowany, lecz tym, który wszystko zbudował, jest Bóg. I Mojżesz wprawdzie był wierny w całym jego domu jako sługa, na świadectwo tego, co potem miało być potwierdzone, powiedziane. Lecz Chrystus jako Syn panuje nad swoim domem. Jego domem my jesteśmy, jeśli tylko ufność i chwalebną nadzieję aż do końca niewzruszenie zachowamy. Zachowajmy, drodzy bracia i siostry, tą niewzruszoną ufność i nadzieję, patrząc na naszego Pana, na Jezusa Chrystusa. I to Słowo Boże, ono pokazuje nam, że On również miał udział w cierpieniu, że został uczyniony przez nie doskonałym, że Bóg doświadczył go. Na tej ziemi, będąc w ciele, miał takie same problemy jak my. I On może nam dopomóc w naszych problemach. Nie zapominajmy o Jego miłości. O tym, że nie musimy sobie naszymi uczynkami zasłużyć na nią. Ale zaufajmy Mu. Nawet jeżeli czujemy się, że, że nam nie wyszło, że coś jest nie tak. Jeżeli czujemy w naszym sercu, że brak pokoju, że może brak tej radości, nie zwlekajmy. Jego miłość się nie zmieniła. Wyrazem Bożej miłości jest Jezus Chrystus, który jest gwarantem tego, że On może nam pomóc i rozwiązać każdą sytuację w naszym życiu. A kiedy prowadzi nas przez cierpienia, przez doświadczenia, przez różne sytuacje naszego życia, pamiętajmy, że jesteśmy w Jego ręku. On nas w tym momencie nie zostawia. Jego moc w jakiś sposób się nie zmienia, nie jest mniejsza. Ale On jest doskonały w miłości, wie, co robi. My ze swojej strony musimy Mu zaufać. Musimy powierzyć w Jego ręce nasze życie, powiedzieć i zrozumieć to, że może wielu rzeczy nie rozumiemy. Może wiele rzeczy jest zakryte przed nami. Nie wiemy tego, co będzie jutro, nie wiemy tego, co będzie za tydzień. On dobrze wie. On da, zna też koniec i kres tego, co jest przed nami. Zaufajmy Mu, tak szczerze. Uwierzmy w Jego słowo, że ono jest żywe i prawdziwe. Na tym fundamencie budujmy swoją ufność, nie na naszych emocjach, nie na tym, co jak się czujemy i czego doświadczamy, ale na tym, że to słowo jest żywe, że Pan Bóg powiedział, że jest prawdą, że Jezus Chrystus kocha ciebie i kocha mnie, że nie jest to jakiś slogan, który tak często widzimy na koszulkach wypisanych, ale jest to żywa prawda, że Bóg kocha ciebie i On za nas umarł. I On chce doprowadzić nas do wieczności, chce nas doprowadzić do Królestwa Bożego. Jemu chwała niech będzie. Amen.